Amelia Rudnicka z Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, też aktywistka, młoda osoba, udzielająca się przy okazji różnych wydarzeń też i działań. Pani Amelio, zmiana w mojej społeczności lokalnej, czy młodzi mają na nią wpływ? O tym chciałabym dzisiaj z Panią porozmawiać.
Jasne.
Najpierw chciałam zapytać, skąd Pani w ogóle trafiła do Biłgoraja? Jak to się stało, że przyjechała właśnie Pani do naszego miasta i też chyba nie tylko, prawda? Bo też inne miejscowości Pani przy okazji gdzieś tam odwiedzi.
Tak, ja poza tym, że jestem pracowniczką Narodowego Instytutu Wolności, to też przez wiele, wiele lat angażowałam się w młodzieżowe rady, byłam przewodniczącą Młodzieżowego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, skąd pochodzę. No i właśnie przez to doświadczenie zebrane w młodzieżowych radach, w stowarzyszeniach, czyli też w organizacjach pozarządowych, zdobyłam doświadczenie troszkę trenerskie, a nawet uważam, że całkiem spore, jeżeli chodzi też o mój wiek. Jestem z tego bardzo dumna i dzięki temu mogę sobie pozwolić na to, żeby odwiedzać różne części Polski, spotykać się z młodzieżą, czy to w szkołach średnich, czy z młodzieżowymi radami, czy nawet z dzieciakami z podstawówek, żeby troszkę im opowiadać o działaniach młodych, o tym, co mogą zrobić, żeby troszkę myśleli niekonwencjonalnie o swojej rzeczywistości, nie wiem, małej miejscowości, w której mieszkają. No ale też zależy tak naprawdę od tematyki, która w danej miejscowości jest potrzebna, albo no, po prostu mieszkańcy widzą, że fajnie byłoby to z dzieciakami ruszyć, czyli na przykład kultura, tak jak właśnie teraz przyjechałam do Biłgoraja i prywatnie po prostu spotykam się z młodzieżą w szkołach, prowadzę warsztaty, które mają na celu troszkę ich właśnie uświadomić, rozruszyć, pokazać troszkę inną perspektywę, zaangażować. Czasami się to udaje i z tego jestem naprawdę bardzo dumna.
Wspomniała Pani, że mimo młodego wieku ma już Pani za sobą doświadczenie, jeśli chodzi o tego typu działalność. Już z takiej tej perspektywy właśnie, tego takiego doświadczonego lidera, jeśli chodzi o społeczność, o młodych, co udaje się zmieniać młodym ludziom? Jaki oni mają realny właśnie wpływ na to, co dzieje się wokół nich i jakie też to są tematy, najczęściej problemy przez nich podejmowane?
No najbliżej mi jest województwo świętokrzyskie, więc większość tego, co powiem, będzie się właśnie opierało na przykładzie świętokrzyskiego.
Na jego przykładzie, tak?
Ale co tak naprawdę daje zaangażowanie społeczne młodzieży, na przykład z mniejszych miejscowości, daje poczucie sprawczości, daje poczucie tego, że jednak ta nasza mała miejscowość nie musi być taka nudna, nie muszę tak prędko chcieć stąd uciekać z mojego miasta, czy właśnie z tej małej miejscowości. Poza poczuciem sprawczości daje też ogromne poczucie zaangażowania, nawet nie tyle, w sensie to też jest ważny czynnik, jak przynależność do grupy, ale poczucie czegoś, że daję od siebie danemu miejscu, wkładam w to cząstkę siebie, więc to jest też moje. I za tym idzie też bardzo duże poczucie odpowiedzialności za, nie wiem, za swoją gminę, za miejscowość, za miasto. Przywiązanie, które naprawdę potem zostaje na lata, a często też powoduje, że na przykład, no wiemy, że w Polsce jest problem z tym, że jest mała dzietność, że małe miejscowości się wyludniają, czy małe miasta, a dzięki właśnie takim działaniom młodzieżowym jesteśmy w stanie zaobserwować wiele jednostek, które po wyjechaniu na przykład na studia za granicę lub do większego miasta, potem wracają do tych swoich miejscowości, ponieważ czują się z tym tak na maksa związani. Czują, że zrobili tam coś, że to jest ich i chcą to po prostu kontynuować. Więc tak, a jeżeli chodzi o to, jakie to są zazwyczaj aktywności.
Tak, jakieś właśnie jakby Pani mogła podać takie konkretne przykłady, nawet z województwa naszego świętokrzyskiego, o którym Pani tutaj wspomniała, niedaleko przecież nas, bo to pewnie też się przekłada, jeśli chodzi o tematykę, na inne miejsca w Polsce, prawda? Jest to jakiś taki pewnie też trend, w co młodzi się angażują i jakie na przykład konkretne przykłady mogłaby Pani podać czegoś, co udało im się zmienić, osiągnąć we współpracy, nie wiem, z jakimiś organami na przykład samorządowymi, fundacjami.
Jeżeli chodzi o troszkę tak bardziej ogólnie na samym początku, to są zazwyczaj działania proedukacyjne, prounijne, albo generalnie dotyczące tego, czego tak naprawdę młodzież potrzebuje, ich zainteresowań i tak dalej. Mogą to być prawa człowieka, mogą to być prawa ucznia, bardzo często właśnie są to prawa ucznia, sytuacja w szkołach i tak dalej. Jeżeli chodzi o województwo świętokrzyskie, to tak naprawdę na przykład z płaszczyzny Młodzieżowego Sejmiku Województwa, który jest organem stricte doradczym dla tego już konstytucyjnego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego.
To czasami to były wydarzenia, w zdecydowanej większości to były wydarzenia dla młodzieży, jak nie wiem, konferencja samorządów uczniowskich, gdzie i nauczyciele, i młodzież byli zaopiekowani, młodzież zdobywała nowe umiejętności z, nie wiem, obsługi social medii, pozyskiwania grantów na wydarzenia, które mogą zrobić u siebie w szkołach, albo na przykład współpracy w grupie, jeżeli chodzi o organizację wydarzeń, wolontariatu w szkole i tak dalej. A jeżeli chodzi o nauczycieli, to też właśnie zdobywanie jakiejś nowej wiedzy, nie wiem, z prawa oświatowego czy jakoś tak, czy coś w tym kierunku. Fajnym na przykład tam aspektem było to, że razem z Fundacją Waria Poznania odbyło się podczas jednej edycji Q&A, gdzie uczniowie siedząc razem ze swoimi nauczycielami mogli zadawać ekspertowi z dziedziny właśnie prawa oświatowego pytania, czy nauczyciel może za to wstawić jedynkę, czy nauczyciel może wstawić za to uwagę i tak dalej, więc to była troszkę taka konfrontacja. Oczywiście nauczyciele też z tego korzystali i było to bardzo edukacyjne i takie wydarzenia właśnie były cykliczne. Młodzież może organizować festiwale młodzieżowe, wydarzenia, na przykład Dzień Młodzieży, tak jak to się odbyło niedawno w Kielcach, czy też jak się odbywa na przykład w Starachowicach, z którymi bardzo długo i mocno się trzymam i współpracuję, na które są zapraszani eksperci, muzycy i tak naprawdę osoby właśnie idole młodych osób, które też przyciągają ich uwagę, ale też zazwyczaj to idzie z jakąś grą miejską, z jakimiś warsztatami, więc ta edukacja taka nieformalna przede wszystkim i odgrywa ważny czynnik.
Jeśli właśnie chodzi o te czynniki, tak wtrącę się, bo mi przyszło do głowy te wszystkie, akurat takie pytanie teraz mi przyszło do głowy, te wszystkie wydarzenia, o których Pani wspomina, one też gdzieś tam pewnie potrzebują wsparcia tych starszych osób zaangażowanych w różne też organizacje i też politycy, samorządowcy. Jak ważne jest właśnie to z Pani punktu widzenia, to wsparcie właśnie takie, jakie młodzi powinni otrzymywać, czy otrzymują od tych właśnie starszych, bardziej doświadczonych. Jak ważne jest właśnie to, żeby wspierać tych młodych liderów w takich społecznościach mniejszych, lokalnych, z Pani punktu widzenia?
Uważam, że przy grupach młodzieżowych, przy grupach zaangażowanej młodzieży posiadanie takiego dorosłego, który jest po to, żeby ich wspierać, pomagać, docierać do miejsc, gdzie jako młodzież oni mają ten utrudniony kontakt, jak właśnie, nie wiem, decydenci, politycy i tak dalej, jest bardzo ważny.
Tak, bo czasem trudno wejść, prawda?
Czasami trudno wejść.
Do któregoś z gabinetów na przykład.
To znaczy, czy trudno wejść, to nie, bo czasami to jest też fajna cecha młodych osób, że po prostu zazwyczaj nie mamy pojęcia, że czegoś się nie da zrobić, więc my to po prostu robimy.
Tak, to fajna cecha młodości.
I jeżeli chodzi o wejście do gabinetu, to bardziej chodzi o to, że wejście jest całkiem łatwo, natomiast żeby zostać potraktowanym jako partner, już jest dosyć trudniej. Ze względu na to, że po prostu dorośli decydenci często po prostu nie widzą korzyści w tym, żeby jednak dać, nie wiem, przestrzeń tej młodzieży, dać, nie wiem, młodym pieniądze na działania, żeby oni się troszkę rozruszali i też bardzo często nie ma tego zaufania do młodych osób, że
No właśnie, czy to wynika właśnie z tego braku zaufania? Jak, takie jakieś opory, które mogą się gdzieś tam pojawić ze strony dorosłych? Jak pani myśli?
czasami to jest brak zaufania i takiej wyobraźni, że jednak młoda osoba, grupa młodych osób potrafi się zebrać, zrobić coś super i że to będzie naprawdę miało fantastyczny efekt.
Czyli też wiary takiej potrzeba, prawda?
Wiary, zrozumienia, trochę też potrzeb młodych osób, ale czasami to też po prostu są potrzeby polityczne, że w całej Polsce obserwujemy takie też, w całej Polsce obserwujemy takie zjawisko, że ta młodzież bardzo często jest włączona w różne rozgrywki polityczne, jest bardzo mocno, chce, jakby decydenci chcą bardzo mocno kontrolować młodzież.
To chyba nie jest fajne, prawda?
To nie jest fajne, ale niestety z tym też młodzież się boryka.
No i jak sobie właśnie radzicie, kiedy, no, tak nazwijmy to, ktoś chce was rozegrać gdzieś tam przy jakiejś okazji? Jak sobie młodzi z tym radzą?
Młodzi zazwyczaj sobie radzą naprawdę świetnie i uważam, że z doświadczenia i jakby z tego świata polityki młodzieżowej naprawdę chapeau bas i brawa, ponieważ mimo wszystko bardzo często w zdecydowanej większości młodzi się po prostu od tego dystansują, nie pozwalają sobie na to. Tylko że czasami są też takie przypadki, gdzie nie wchodzenie w te gierki polityczne, nie zgadzanie się na wykorzystywanie swojego potencjału młodzieżowej grupy do tych rozgrywek politycznych kończy się tym, że te działania młodzieżowe są troszkę uciszane, dostaje się brak zgody i tak dalej. Natomiast tak jak mówię, to są przypadki, które są problemem i z którymi należy walczyć, ale za tym idą na przykład takie działania jak warsztaty dla młodzieży, dla młodzieżowych rad, dla młodzieży, która chce na przykład powołać takie młodzieżowe gremium, które mają na celu nauczyć młodzież współpracować z decydentami, formułować swoje potrzeby, przedstawiać te potrzeby w W taki bardzo partnerski sposób. Są też takie przypadki, gdzie na przykład stowarzyszenia, organizacje i tak dalej prowadzą warsztaty dla decydentów o tym, jak rozmawiać z młodzieżą, jak zrozumieć.
Przychodzą decydenci na takie zajęcia?
Są naprawdę takie miejsca, gdzie ci decydenci przychodzą i są zaangażowani. No tutaj z województwa świętokrzyskiego mogę wskazać Starachowice, gdzie prezydent miasta, gdy był młody, też był w Młodzieżowej Radzie w jednej z pierwszych kadencji i potem bardzo mocno tą Młodzieżową Radę wspierał. Przychodził na sesję Rady Gmin, sesję Rady Miasta, siedział z nimi na pufie w ogóle Pałacyku Kreatywności, który jest niesamowitym miejscem dla młodzieży, bardzo nowoczesnym, i rozmawiał z nimi jako równy z równym o tym, co mogą zrobić, co mogą zmienić, jakie są ich potrzeby.
Czyli jak partner, a nie właśnie decydent, od którego wiele, wiele zależy.
Jak partner.
Mimo tych wszystkich trudności, bo to są jakieś problemy, bardzo się cieszę, że Pani powiedziała o nich tak otwarcie, bo wiele osób gdzieś tam się na jakimś etapie swojego życia styka z takimi różnymi sprawami. Mimo tego właśnie, czy Pani zdaniem, jakby Pani miała tak powiedzieć jasno, taką deklarację złożyć, czy młode osoby mają realny wpływ na to, co dzieje się w ich otoczeniu, czy naprawdę mogą coś zmienić?
Naprawdę mogą, ale potrzebują do tego wsparcia, często też potrzebują do tego środków. A jeżeli mówię o wsparciu, to mówię o wsparciu otoczenia, o wsparciu dorosłych, którzy po prostu udzielą tej przestrzeni i fizycznej, i również psychicznej na to, żeby ta młodzież działała i się rozwijała. Jako Narodowy Instytut Wolności mamy Fundusz Młodzieżowy, który jest stricte skierowany do organizacji młodzieżowych, do organizacji współpracujących z młodzieżą, ale także do organizacji działających z młodzieżowymi radami i w ogóle młodzieżowymi gremiami. Bardzo dużą uwagę właśnie skupiamy na tym, żeby młodzież mogła mieć to poczucie sprawczości, realnej zmiany, ale także żeby dorośli współpracujący z młodzieżą, nie tylko nauczyciele, mieli kompetencje i umiejętności do tego, żeby robić naprawdę fajne projekty i tą młodzież rozwijać i tak jak ja to często mówię, po prostu nie przeszkadzać.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Amelia Rudnicka z Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego była naszym gościem. Dziękuję raz jeszcze za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.